Cześć moi kochani, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. I kochani, wybieramy się dzisiaj przed dom, dlatego że będę dalej robić przed domem, oporządzać, czyścić, wiecie, trochę remontować w cudzym słowie. Już jestem przebrana, muszę tylko inne buty założyć i co? Lecimy z tym dzionkiem. Śniadanko już zjadłam, zapomniałam Wam nagrać, przyznam się bez bicia. Ale jadłam się nic wielkiego, po prostu bułeczkę z białym serkiem i kakałkiem. Taką miałam ogromną ochotę. Także jeszcze raz zapraszam bardzo serdecznie i lecimy z tym dzionkiem. A ja już czuję się naprawdę dużo, dużo lepiej. Oby nie zapeszyć, ale już ze zdrówkiem jest dużo lepiej. Także lecimy. A dawno, słuchajcie, nie miałam baseballówki. Jakoś tak, wiecie, poszła w szafę zapomnienie, a dzisiaj zakładam ze względu na to, że jeszcze jestem chora, jakby nie było. Jest dosyć zimno, bo w tej chwili jest 13,5 stopnia. Co prawda jest słoneczko, także jest troszeczkę cieplej odczuwalnie na pewno, ale mimo wszystko jest zimno, jest taki chłodny wiaterek. Dobra, nie rozgaduję się i lecimy sprzątać. Słuchajcie, mam swoje narzędzia i idę sprzątać. Moi kochani, ja się rzuciłam w taki szał sprzątania, że zbyt wiele Wam nie nagrałam, ale za chwilę pokażę Wam, co zrobiłam i co jeszcze mam do zrobienia. A mam do zrobienia bardzo dużo, także jeszcze... Oho. Dobra, idę Wam pokazać, bo chcę podlać kwiatki jeszcze przy okazji. Słuchajcie, tutaj mam jeszcze jednego kwiatka, którego muszę sadzić przed domem. Niestety w tej chwili nie mam czasu, bo musimy uciekać. Słuchajcie, i tutaj na takim skalniaku posadziłam sobie te kwiatki, ale widzę, że te tak kiepsko się trzymają. Słuchajcie, tutaj miałam tak krzywo położoną kostkę i stwierdziłam, że ją całą, słuchajcie, wyrzuciłam, tą kostkę, bo ona taka troszeczkę była nierówna i stwierdziłam, że ją sama położę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nie będę musiała ekipy wzywać. Dobra, ale idziemy podlać. I słuchajcie, tutaj tak pomalowałam na czarno wszystko. Bardzo mi się to podoba. Jeszcze oczywiście dużo brakuje, ale jakoś, no nie wiem, podoba mi się. Także moi kochani, tak jak mogliście widzieć z tą kostką, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale no zobaczymy.
No cóż, jeżeli uda mi się położyć tą kostkę, to fajnie. Wczoraj oglądałam nawet na YouTubie filmik, taki instruktażowy. Znaczy ja mniej więcej wiem, jak to się robi, ale chciałam tak, wiecie, dogłębnie przeanalizować i rzeczywiście wydaje się to bardzo proste, ale wiecie, zazwyczaj te rzeczy, które wydają się bardzo proste, no, jakby w praniu wychodzi zupełnie co innego. Życie pokazuje co innego. No, w każdym bądź razie chcę to zrobić, nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, bo nie wiem, wiecie, jak z czasem. To tylko o to chodzi, bo ze zdrówkiem już jest dużo lepiej, chociaż wiecie, no to nie do końca jest to, co czuję po prostu różnicę pomiędzy tym, jak jestem w 100% zdrowa, a tym czasem obecnym, dlatego że no mam dużo mniej siły, jakby szybciej się męczę, no ale nieważne, powoli i do przodu. No, także zobaczymy z tą kosteczką, może mi się uda, jak nie, to patrzyłam już tam od 20 do 50 zł za położenie metra kwadratowego, a tam jest naprawdę niewiele. To znaczy, to co Wy widzieliście, jeszcze muszę poszerzyć, bo chciałam zrobić taki prostokąt od jednej do drugiej strony, jakby tak, żeby to, wiecie, łatwiej było położyć słupkami, takimi liniami, nie wiem jak to nazwać. W każdym bądź razie, no zobaczymy, zobaczymy. No, a za chwilę jadę do pracy i później się widzimy na pewno. No, ale jestem zadowolona. Wiecie, to jest taka satysfakcja, jak coś człowiek robi i jeszcze to wychodzi. To jest taka satysfakcja i mam nadzieję, że te kwiatki, które tutaj przed chwilą wsadziłam, one się przyjmą, bo one tak, kurczę, marnie wyglądają, no ale tak jakoś bardzo szybko oklapło. Ja je, wiecie, wyciągnęłam, wsadziłam je i one już są takie, no dziwne. Zobaczymy, zobaczymy. No w każdym razie to jest taka satysfakcja, jak się samemu robi. Ja uwielbiam to uczucie takie, wiecie, spełnienia. Odebrałam paczkę, ale co tu pokażę Wam już w domu. Już Wam, moi kochani, o, muszę tak, <laughs> już Wam, moi kochani, pokazuję, co tu mam. A więc, moi kochani, a ja już rozpakowuję szybko, bo sama jestem ciekawa, bo słuchajcie, o, jak ładnie zapakowane. Porządnie zapakowane, naprawdę, żeby się nie zbiło. Bardzo ładnie. Jest! I słuchajcie, zamówiłam sobie ten podkład, dlatego że ja zawsze go używam. Bardzo długo już go w każdym razie używam. I słuchajcie, zamówiłam sobie go dlatego, że on, jeżeli jest w Rossmannie na promocji w ogóle, to on kosztuje tam 37, 42 w zależności.
W Super-Pharm nie na promocji kosztuje 42, tak, 42 zł. W Rossmannie nie na promocji kosztuje 79 zł, także po prostu no to jest kosmiczna cena. A słuchajcie, ja przez internet zamawiając kupiłam go za 19 zł, czy 19,90, no wiecie, coś w tym stylu, plus koszty przesyłki chyba 8 zł, 8 albo 8,99 na Orlen paczka. I słuchajcie, zapłaciłam chyba coś koło 28 zł za ten podkład, także rewelacja, jestem przeszczęśliwa. Tylko wiecie co, bałam się tylko o to, że ten podkład okaże się, że coś jest z nim nie tak. Bo jest cena naprawdę, ale nie, no wszystko jest ok, jest pełen. Także no wszystko działa, pompeczka działa, wszystko działa. Także jestem przeszczęśliwa, muszę w ogóle wyżej. No także jestem mega przeszczęśliwa, bo słuchajcie, 20 zł, 20, no 28 z przesyłką, czy tam nawet 29 z przesyłką, słuchajcie, 70, 80 praktycznie złotych kosztuje w Rossmannie, 42, tak stacjonarnie 42 w Super-Pharm. Także cieszę się niezmiernie, bo słuchajcie, kiedyś właśnie jedna z moich widzek tak mi przypomniała w sumie o tym, bo ja często zamawiam różne rzeczy w internecie, ale akurat wtedy jak kupowałam ten podkład, bardzo mi się spieszyło i nawet o tym nie pomyślałam. I ona mi właśnie, i ja byłam zadowolona, że te 42 zł kupiłam stacjonarnie i ona mi właśnie w komentarzu napisała, że mam sobie zobaczyć w internecie, bo w internecie dostanę jeszcze taniej. I słuchajcie, ja wiedziałam, że mogę w internecie. Zresztą bardzo dziękuję Ci za dobrą radę, ale wiecie co, nie pamiętam jak miała na imię, musiałabym poszukać w komentarzach. W każdym bądź razie, ja mam, wiecie, przepraszam bardzo, bo ja mam sklerozę. W każdym bądź razie tym razem tak zrobiłam i znalazłam, słuchajcie, za niecałe 20 zł, za 19,99, no coś w tym stylu. Wpiszę Wam ceny, jak nie zapomnę. No. I zabieramy się, kochani, za obiadek. A przed chwilą padało, ale to z jednej strony cieszę się bardzo, że padało, dlatego że te moje kwiatki, które zasadziłam dzisiaj, no to dla nich to jest zbawienna sprawa. A w tej chwili świeci prześliczne słońce, także już Wam pokazuję. Zobaczcie, kochani, prześliczne słoneczko <laughs> świeci, a to jest ten mały, siedzi i miączy, no już Cię wpuszczam. Ale muszę zacząć, słuchajcie, pranie, bo zostawiłam, co prawda tu mam daszek. Czy ono wyschło? Nie, nie zmokło, więc jest okej. Słuchajcie, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to ja zamawiałam z tej firmy podkład. Dzisiaj na obiadek będą tak. Ogórki, te, które ostatnio robiłam mało solone, już jeden słoik, jak widzicie, Zjedzony. Tutaj będzie mizeria, to znaczy niewiele się zmienił ten obiad od ostatniego razu. Mizeryjka z tą właśnie przyprawą, którą Wam wcześniej pokazywałam, grecką cacyki. A tu jest, nie, tu nie jest, to są ziemniaczki, młode oczywiście. Ale nie wiem, czy to poczekajcie. Tu jest bób, ale się gotuje jak szalony. I do tego mamy fasolkę. I wiecie co? Jedynej ważnej, bardzo ważnej rzeczy zapomniałam, a mianowicie koperku. No ale nic, trudno, będzie dzisiaj obiadek bez koperku. I dla syna mam jeszcze schaboszczaka, ale to zrobię mu później, dlatego że on dzisiaj będzie troszeczkę później, a chcę mu zrobić tego schaboszczaka na świeżo. Ale zobaczcie, pogoda, dramat. To po prostu się zmienia jak w kalejdoskopie. Słońce, deszcz, ulewa, wszystko razem. Kochani, ja kocham słoneczną pogodę, upał, gorączkę. Naprawdę dla mnie może być nawet 30 stopni, bo ja to uwielbiam. Natomiast no te moje roślinki potrzebują wody. Zresztą nie tylko roślinki, wszyscy potrzebujemy wody i fajnie jak troszeczkę czasami popada, troszeczkę jest przerwy, ale nie za długo. <laughs> No ale nie, no tak szczerze mówiąc, naprawdę, no ta roślinność potrzebuje wody, potrzebuje, wiecie, życia. Potrzebuje wody, żeby po prostu żyć. Ja dzisiaj widziałam najbardziej na przykładzie tych moich roślinek, to znaczy to są takie oczywiste rzeczy, ale dopiero człowiek zauważa, jak na chwilę wyciągnęłam tylko te roślinki z ziemi i je po prostu przesadzałam i one w mgnieniu oka dosłownie zaczęły umierać, no na moich oczach właściwie. Także teraz są podlane dodatkowo, deszczyk je zrosił, także bardzo się cieszę, wyglądają już dużo lepiej, ale to pokażę Wam może już nie dzisiaj. Może później.
Moi kochani, ja tradycyjnie z herbatką, tym bardziej, że pogoda dzisiaj sprzyja herbatce. Zasiadam do obiadku i tu mam jeszcze, a to już mówiłam o mizerii i życzę Wam wszystkim smacznego. Ja dzisiaj bez jajeczka, ja tak lubię, wiecie co, ja kocham takie obiadki, takie typowo wiosenne obiadki. Czasami z jajkiem, ale częściej uwielbiam je po prostu tak, same warzywa, no i to tyle. Także życzę jeszcze raz smacznego.
I słuchajcie, mizeryjkę na te ziemniaczki po prostu. Brakuje tylko tego koperku, tak jak mówiłam. O matko, kto tak lubi? No miód malinka po prostu.
O matko, słuchajcie, pada! Muszę bliżej swój ubranie podnieść. O.
I tu już nie zmaknę. Słuchajcie, ja bób jem zawsze bez skórek, zawsze, bez względu na wszystko, czy z masełkiem, czy bez masełka, czy tak, czy siak, czy owak. Natomiast mój syn jest zawsze ze skórką, także on jest team skórka, ja bez.
Kochani, teraz należy zgrzeszyć po obiadku. Mój syn wczoraj kupił Nie wiem, czy znacie z Action te torciki. One są po prostu przepyszne. Wspaniałe są. Naprawdę. I one są niedrogie. Nie pamiętam, ile kosztują, ale nie są drogie, a są bardzo smaczne. I one, słuchajcie, są w różnych smakach. Z tego, co pamiętam, to jest właśnie z czekoladą. Czekoladowy bez tej czekolady, tylko z takim ciasteczkiem. I jaki? I kokosowy. Słuchajcie, on tak w środku wygląda. Jest czekolada pomiędzy takimi dwoma biszkoptami. I tu, jak możecie widzieć, jest ich 10. I słuchajcie, tego kotleta dla syna zamarynowałam w mleczku razem z cebulką. Także będzie miał smacznie. Tym razem. <laughs> Może. I wkładam od razu do lodówki, ale nie, jedną ręką tego nie zrobię. Słuchajcie, idziemy zobaczyć, bo syn miał mi kupić cement. Więc idziemy zobaczyć, co tutaj ma. Co on tutaj kupił? Wylewka betonowa do wykonywania posadzek cementowych, podłogowych oraz drobnych elementów betonowych. Ale myślę, że to też chyba może być, ale słuchajcie, muszę to przeczytać. No nic, wydaje mi się, że raczej może być.
Czekajcie.
Ale muszę jeszcze poczytać o tym w internecie. Słuchajcie, właśnie przed chwilą rozmawiałam z synem i podobno ta wylewka jest najlepsza pod kostkę. No, także się cieszę bardzo. Jutro będziemy robić. Słuchajcie, jest tak zimno w tym Lidlu, że już uciekam. A teraz Wam pokażę, co kupiłam. I jak naprawdę witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu. I tutaj, słuchajcie, są moje zakupy, ale co konkretnie, to pokażę Wam już w domu. Wentylator stojący za 129 zł. Tego typu, ale jaki on jest duży? Nie wiem. Tu są jeszcze taki bezłopatkowy wentylator. Fajny, ładnie wygląda. Takie malutkie. Fajne miski bambusowe. I takie większe. Mega fajne. Decha taka bambusowa. Fajne. Fajne są tutaj te blendery. Musiałabym pomyśleć, ale jaka cena? 129 zł, nawet dobra cena. Jakie to ładne, słuchajcie. Zestaw do nóg, ale ładne. Takie do whisky mi się kojarzy. 50 zł na prezent? Fajna sprawa. Słuchajcie, i na razie muszę się powstrzymać. Niestety pada deszczyk. Także idziemy do domku robić zupkę. Słuchajcie, jest tak zimno, że muszę zapalić światełko. Gdzie to jest? Posłuchajcie, po omacku. Jest.
Od razu lepiej. I moi kochani, jestem bardzo zniesmaczona, dlatego że cały czas pada od samego rana. I dodatkowo jest niesamowicie zimno, bo jest tylko 13 stopni, wieje bardzo silny wiatr i nie ma słoneczka. Także naprawdę jest bardzo niesprzyjająca pogoda, jeżeli chodzi o takie prace przed domem. Także myślę, że odpuszczę sobie to dzisiaj, no żeby wiecie, nie doprawić się, nie zaprawić, bo jeszcze nie jestem w 100% chora, ale nawet gdybym była zdrowa, no to wiecie, no w deszczu robienie no raczej niemożliwe. No także już się zabieram za ten haul zakupowy dla Was. I mamy, słuchajcie, przepięknego kalafiorka za 5 zł za sztukę. Dzisiaj były, wybrałam takiego, wiecie, najładniejszego. Śmietankę nie pamiętam, coś 4,50 albo 5 zł. Szczypiorek, bo dzisiaj będę robiła sobie pyszne śniadanko. Proste i pyszne. Koperek, bo wczoraj, wiecie, zapomniałam do obiadu, więc dzisiaj miałam go na myśli jako pierwszego. Rzodkieweczki. Dzisiaj były też w dobrej cenie, bo chyba dwa... Nie, złoty 50, przepraszam, złoty 50. Ogóreczek, ale ogóreczek będzie do mizerii, ale nie pamiętam, ile kosztował, szczerze mówiąc. Bułeczka i mleczko. Mleczko chyba 3 zł jakoś tak. A bułka nie pamiętam, szczerze mówiąc. No. I słuchajcie, zapomniałam kupić owoców z tego wszystkiego. No ale nic, trudno się mówi. Wiecie, codziennie mam taki rytuał. Codziennie muszę czegoś zapomnieć. No, dobra, zabieramy się za zupkę, za robienie zupki. Ojej, nie kupiłam ziemniaków do tej zupki. No nic będzie bez ziemniaków. Syn mi właśnie dzwonił i mnie prosił, czy bym mu nie wyprała kimona, bo zapomniał. Gdzie ono tu mówi, że tu gdzieś jest. Poprawa. A jest. Przyszykował mi tutaj. Znaczy mi sobie przyszykował, ale zapomniał. No także bierzemy do pranka kimonko jego. O Jezus Maria, jedną ręką to wiecie co? Ciężko, ciężko. Nie powiem. I po drodze zgarnęłam od razu moje ogóreczki małosolne, bo będziemy dzisiaj robić na śniadanko. Czy jeść na śniadanko. Bardzo dobrze, że syn mnie poprosił, szczęście wielkie, bo zupełnie zapomniałam, że ja miałam ostatnią kapsułkę, a w tej chwili jest promocja w Lidlu na jeden produkt plus jeden minus 50%, także to się bardzo opłaca i od razu kupię sobie takie kapsułki, bo jest chyba generalnie na chemię, w sensie do prania, płyny do prania, proszki, kapsułki i płyny do płukania i nie wiem, czy coś jeszcze. W każdym bądź razie, no, dobrze, że zeszło. Opłaciło się. W cudzysłowie oczywiście. I zabieram się za śniadanko.
I moi kochani, ja z przepysznym kakałkiem zasiadam do śniadanka i życzę Wam wszystkim, moi kochani, pięknego jeszcze raz dnia, mimo tej pogody, przynajmniej u mnie. I życzę Wam smacznego.
Przypomniałam sobie, że mam ziemniaki, przecież ja mam, syn przywiózł mi taki ogromny worek ziemniaków, zupełnie o tym zapomniałam, bo kupuję cały czas te młode, nieważne. W każdym razie mam ziemniaczki, dokładam od razu do zupki i włożę jeszcze te liście z kalafiora, bo one tak pięknie pachną, że po prostu dodadzą aromatu tej zupce. Powinna być jeszcze marchewka, ale to już tam wiecie, mniejsza o większość. I tutaj mam, aj ziemniaczki, i tutaj mam uszykowany bulion, także ta zupka dosyć szybko mi się zrobi. Trochę małe tego bulionu, będę musiała troszeczkę zupki, wody dolać, ale to nic. Zobaczcie, jak ona już pięknie wygląda, <laughs> słuchajcie. I oczywiście taką miałam ochotę na ogórki małosolne i zapomniałam sobie dodać do tych kanapek. Ale to nic, dobra, odpalam zupkę. A ta druga część kalafiora to będzie na drugie danie. No i słuchajcie, nie ma możliwości, żeby dzisiaj się ta pogoda poprawiła, bo też sprawdzałam w prognozie, jakby cały czas ma być niezmiennie tak samo pada niesamowicie. Wiem, że Wy tego nie widzicie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, także no nic. Takie dni też muszą być. Tylko moi kochani, dlaczego jak ja akurat mam coś do zrobienia fajnego? No nic, muszę to przeczekać. Co słuchajcie, zupka już tutaj praktycznie jest gotowa, ale najpierw idę wyciągnąć pranko. Hello. Nadal pada, jakby ktoś pytał. Okej, sprawa załatwiona, idziemy, moi kochani, do góry robić zupkę. I słuchajcie, tu chcę zahartować śmietankę
Żeby mi się zupka nie zważyła. I tu dodam jeszcze kopereczku, tak że będzie. Słuchajcie, i przypomniałam sobie, że mam w garażu, bo kupiłam jakiś czas temu cebulki i z niej wyrasta, znaczy musi wyrosnąć, już jedno kiedyś sadziłam, szczypiorek nawet tutaj widać i stwierdziłam, że przygotowałam sobie tutaj doniczkę z ziemią i że będę miała swój szczypiorek, bo po co kupować, słuchajcie, skoro ma się na miejscu. Zobaczymy, co on w ogóle tu jeszcze sobą reprezentuje, ten szczypiorek. Słuchajcie, już sadzimy taki, który wypuścił korzonki. Korzonki, co ja mówię? Wypuścił szczypiorek, korzonki. Tam się prosi, żeby wyjść na zewnątrz. Słuchajcie, co się przyjmie, to się przyjmie. Resztę chowam, bo nie mam więcej ziemi. Doniczki by się jeszcze znalazły.
Słuchajcie, jadę między innymi, potem mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, między innymi po te ziemniaczki, koperek i chyba, aha, jeszcze chciałam kupić ten płyn. To znaczy nie płyn, tylko no, kapsułki. No ale słuchajcie, jest tak zimno, jest 12 stopni, że normalnie wyciągnęłam kurtkę, bo jest bardzo zimno, 12 stopni i oczywiście cały czas pada. Także pogoda jest rewelacyjna. Okej, jedziecie za mną. I kochani, szybciutki haul zakupowy, nie ma nic wielkiego, nie ma co wielkiego pokazywać, także zrobię to szybko i bezboleśnie. Kupiłam sobie do picia do samochodu, ale nie zdążyłam nawet łyka zrobić. Także i nie pamiętam, ile kosztowało, takie z kolagenem, wiecie. Kupiłam koperek i kupiłam w Biedronce ziemniaczki i dzisiaj były w rewelacyjnej cenie, a powiem Wam szczerze, że te ziemniaki z Biedronki są naprawdę bardzo dobre i one dzisiaj były w cenie 2,49, także kupiłam troszeczkę więcej i voilà, to wszystko. I słuchajcie, a właśnie, i jeszcze chciałam, słuchajcie, kupić, mówię, a ostatnią szansę dam trawom pampasowym tym z Biedronki, one są po 10 zł i stwierdziłam, że wsadzę je do doniczki albo tutaj gdzieś koło śmietnika, ale nie było. No, także trudno. O matko, jak pachnie ta zupka! Po prostu za chwilę sobie ją nalewam, a później będę robiła taki, no taki drugie danie jakby. No, ale to dużo później, bo jak ja się teraz najem tej zupki kalafiorowej, to nie będę miała zupełnie ochoty na jedzonko. Ale mam, słuchajcie, dobry humor, mam tak dobry humor. No.
I moi kochani, ja Wam przyznam szczerze, że z tą pogodą to jest istny dzisiaj roller coaster. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo dosyć daleko stoicie, bo akurat tak Was postawiłam i tak stoicie. I ja mam taką ochotę na tą zupkę, słuchajcie. Cały czas jak jechałam w samochodzie, to myślałam o niej. I ona jest teraz taka idealna, nie jest za gorąca, nie jest za zimna, jest po prostu idealna. Troszeczkę tylko koperku jeszcze tutaj sobie na wierzch wrzucę i idę zajadać. Także... O matko, powiem Wam szczerze, że ja dawno nie czułam, żeby tak pięknie kalafiorowa pachniała. On w ogóle, ten kalafior naprawdę ślicznie pachnie, ale to Wam mówiłam, nie będę się powtarzała. Także moi kochani, jeżeli jecie razem ze mną tą piękną, a nie zobaczycie, bo wyleję, tą piękną zupeczkę, znaczy nie, wy nie jecie ze mną tej pięknej zupeczki, tylko jecie coś innego. Mniejsza o to. W każdym razie, jeżeli jecie cokolwiek, to życzę Wam wszystkim smacznego. Ja zjadam, bo szczerze się przyznam naprawdę, że mi ślinki lecą. Boże, i ten zapach. Miód malinka. I naprawdę z czystym sumieniem mogę polecić Wam tego kalafiora z Biedronki, bynajmniej tego, którego ja dzisiaj kupowałam, dlatego że, no tak jak ja nie, wiem, że się powtarzam, ale ja tak kocham takie zapachy świeżych warzyw i owoców, takich nowalijek. Kocham, po prostu kocham. To jest po prostu zapach jeden z najpiękniejszych dla mnie na świecie. Dobra, zajadam nie. I moi kochani, ja już drugą miseczkę zajadam. Tak mi niesamowicie smakuje ta zupka. I co? I tak naprawdę przychodzę się do Was pożegnać. Mam nadzieję, że te vlogi moje Wam się podobają, że się dobrze bawicie na nich albo odprężacie. No, w każdym bądź razie przychodzę się, kochani, do Was pożegnać z tą pyszną zupką. Jeszcze się powtórzę ze 3 razy. Z tą pyszną zupką przychodzę się do Was pożegnać i naprawdę mam ogromną nadzieję, że te vlogi Wam się podobają i że zostaniecie ze mną na dłużej. Także mam nadzieję do zobaczenia w następnym vlogu. Ciao! Powiem to jeszcze raz. Przepyszne. Z badylkiem może być. Pa!